Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Przyjechałem do teściów i tak sobie pomyślałem, że sobie zerwę marcheweczkę prosto z działki ekologicznej. Mało co pryskane. No i tak pomyślałem, że zrobimy sobie lekcję, bo jak wiemy, wyrwać marchewkę nie jest łatwo, żeby jej nie uszkodzić. Dzisiaj akurat jest mokro, to łatwo wychodzą. I my Polacy byśmy powiedzieli, wyciągając, o uważaj, żebyś nie urwał, tak? Chyba tak byśmy powiedzieli, uważaj, żebyś nie urwał marchewki. No bo bardzo często połowa zostaje w ziemi, kiedy ją wyrywamy. No i przykładowo mam tu marcheweczkę. Część już wystaje. W ogóle jakbyście powiedzieli, że wystaje? Poke out, ok? A piece of this carrot is poking out, wystaje. No i teraz ciągnę do góry i ktoś mi mówi, no uważaj, żebyś nie urwał. Na przykład make sure you don't break it apart. No i tak oto poznajemy na dzisiejszej lekcji przyimek apart. What a beautiful carrot. Zaraz będę chrupał. Czyli uwaga, po co nam przyimek apart? Apart, słuchajcie, sygnalizuje, że coś było w całości, a potem już nie jest. I to można używać w przeróżnych kontekstach, w przeróżnych sytuacjach, z przeróżnymi czasownikami. Tak? Czyli ta marchewka jest teraz w całości i ona może pęknąć trochę i wtedy bym powiedział, że it broke, czy tam present perfect, it has broken, tak? Natomiast jak ona się rozdwoi na dwie części, to już jest właśnie oddzielnie. I wtedy potrzebujemy apart. Mamy, słuchajcie, tutaj dwa kwiatuszki też z działki. I przykładowo ktoś je, nie wiem, położy na stole. Mam paluchy brudne z ziemi. I ja mówię, żeby je rozstawić, tak? I myślę, że w tym momencie my byśmy powiedzieli po polsku, mógłbyś je rozstawić, tak? Żeby nie były koło siebie.
Także po angielsku znowu teraz są razem, a będą oddzielnie. Czyli mógłbym poprosić kogoś, could you place these flowers apart? O. Could you place these flowers apart? Tak? Czyli już są oddzielnie. Mógłbym dodać, jak bardzo od siebie mają być. Właściwie my byśmy też powiedzieli chyba, że coś jest od siebie. Na przykład, o, 5 centymetrów od siebie. I wtedy powiemy 5 centimeters apart. I tak jak mówiłem, wykorzystujemy ten przyimek z różnymi czasownikami, na przykład fall apart. I też coś było w całości, jednością, a już nie jest. I na przykład coś się, słuchajcie, rozpadło. Nie wiem, co tu można wziąć. No weźmy może ziemię, tak? I teraz jest całość. I co się stało? Rozpadła się mi w ręce. It just, no dajmy powiedzmy simple past, jeżeli to nie ma znaczenia. Amerykanin tak by pewnie powiedział w simple past. It just fell apart in my hand. Rozpadło się w mojej ręce. Czyli mamy czasownik fall apart, rozpaść się, dosłownie tak jak ta bryła ziemi, albo metaforycznie, na przykład małżeństwo się rozpadło. Their marriage fell apart last year. Rozpadło się w zeszłym roku. Kolejny ciekawy zwrot, gdzie jest apart, to jest take apart. Czyli znowu coś było w całości i będziemy rozkładać na części. Czyli przykładowo silnik. O, I need to take this engine apart to see what's wrong. Czyli muszę rozłożyć go na części, żeby popatrzeć, co tam się stało. Albo jakiś konkretny, nie wiem, na przykład zawór. Tu mamy jakiś zawór. Valve. Przykładowo się zepsuł i powiem: Could you please take this valve apart and see what's wrong? Czy mógłbyś rozłożyć ten zawór? Pytanie, my powiemy rozłożyć, my chyba powiemy rozkręcić, tak? Także zobaczcie, u nas są przeróżne zwroty, jakby nie do końca związane z przyimkiem. A u nich ten apart działa jakby tak samo z każdym czasownikiem, czyli po prostu na części. Czy coś było w całości, a już nie jest.
No i tak pomyślałem sobie, że jeszcze zrobimy kilka przykładów, to znaczy pokażę Wam kilka przykładów, jak używają tych zwrotów native speakerzy. No to kanał, pani tu prezentuje jakiś mikrofon i mówi, że jak go zamawiamy, to przyjeżdża w częściach, ona już ma go złożonego, ale go rozłoży, żeby pokazać, jak właśnie go złożyć. So I'm going to take it apart. Take apart, rozłoży ten mikrofon tutaj, to show you, aby pokazać, jak go złożyć. How to assemble it. Czyli assemble to jest składać i on tak naprawdę ma też swoje przeciwieństwo disassemble. I w tym momencie disassemble to jest to samo, co take apart. Posłuchajcie.
Rode lav, you may find that it's separated out into different parts. So I'm just going to take it apart here to show you how to assemble it.
Jeszcze raz.
Rode lav, you may find that it's separated out into different parts. So I'm just going to take it apart here to show you how to assemble it.
I kolejny przykład, tym razem na fall apart, czyli rozlecieć się, rozpaść się. Na tym kanale pan opowiada, jak to było pięknie 2006-2007. The economy was great, czyli był boom, a potem się wszystko rozleciało.
The economy was great, and then everything fell apart.
Jeszcze raz.
They felt it was such a great deal because it was before 2006. It was 2006, 2007, the economy was great, and then everything fell apart.
And then everything fell apart. I kolejny przykład, mówiłem Wam, że ten przyimek apart chodzi z przeróżnymi czasownikami. Teraz będziemy mieć blow apart, tak? Blow up na przykład to jest coś wysadzić, a blow apart to też będzie jakby wysadzić celem, żeby coś rozwalić, tak? To, co Wam mówiłem, była całość i już nie ma całości. I tu na tym kanale pan opowiadał jakiejś tam historii, że wysłano fighter jet, czyli myśliwce, po co? Żeby spuściły bomby, żeby rozwalić coś tam.
To drop bombs and blow the place apart.
To drop bombs, aby dosłownie upuścić bomby, spuścić bomby and blow the place apart, rozwalić to miejsce.
Desert. And they actually debated sending in fighter jets to drop bombs and blow the place apart.
Ok, dzięki. Trzymajcie się.